Dobrze, widać ok, wszystko. Dzień dobry Państwu, Robert Stafecki w imieniu Małgosi Borysiewicz w dzisiejszym programie Kulturka. A naszym gościem jest wokalistka chicagowska, nasza polonijna, pani Agnieszka Iwańska. Witaj, Agnieszko.
Witam serdecznie, Robercie, i witam Państwa.
Agnieszko, widzę, że jesteś pewnie przelotem z jednego koncertu na drugi w samochodzie. Bardzo się cieszę, że mamy możliwość zobaczyć się z Tobą nawet w takiej formie jak ta, czyli ta technologia idzie do przodu, ale oczywiście no, chciałbym z Tobą porozmawiać na dwa tematy. Jeden temat to jest zbliżający się koncert w Chicago dla całej polskiej i amerykańskiej publiczności w downtown i drugi temat oczywiście Twoja nowa płyta. Może zacznijmy od zbliżającego się koncertu. Chciałbym, żebyś powiedziała nam troszkę bliżej, co będziesz tam śpiewać i z jakiej okazji ten koncert jest i jak do tego doszło, żeby właśnie zorganizować go w downtown.
Więc tak, koncert odbędzie się 26 czerwca, teraz w najbliższą środę i odbywa się właśnie z okazji takiej, że nagraliśmy kolejną płytę, płytę nosi Colors i premiera tej płyty będzie miała właśnie w dniu koncertu. Shed Aquarium od już kilku lat organizuje taką serię jazzową, która się nazywa Jazzing at the Shed. Ja zostałam zaproszona, aby być częścią tej serii w tamtym roku po raz pierwszy. No i akurat tak się zdarzyło, że chyba przypadł im na tyle do gustu nasz występ, że zaprosili nas ponownie w tym roku. I mamy wielki zaszczyt po pierwsze otwierać tę serię w tym roku, bo to jest pierwszy z koncertów tej serii. I przy okazji jest to koncert też premierowy naszej płyty, gdyż tak się składa, że płyta wychodzi tego samego dnia, kiedy koncert ma się odbyć.
Dobrze, to może byś przybliżyła nam termin, kiedy to jest. Wiemy, że to jest w przyszłym tygodniu, w środę 26.
W przyszłym tygodniu, w środę 26, całe wydarzenie I potrwa aż do godziny po 9:00 i bardzo się cieszę, ale tak się składa, że zakończenie będzie w formie fajerwerków na Navy Pier, bo tak się każdy z tych środowych koncertów właśnie tam kończy, więc będzie mi bardzo miło, że na cześć moją, mojej płyty i również Państwa te fajerwerki na Navy Pier się odbędą w środę.
Dobrze, Agnieszko, ten koncert jest dosyć długi. Wiem, że będą trzy części koncertu z przerwami. Jak to będzie wyglądać, gdybyś mogła opisać?
Będzie to wyglądało tak, że to jest taka dosyć popularna forma, jeżeli chodzi o koncerty jazzowe, że są one podzielone na części, że nie gra się jednego krótkiego koncertu, tylko my zwykle jak gdzieś gramy, to spędzamy w danym miejscu dużo więcej czasu z naszymi fanami, słuchaczami. Więc wygląda to tak, że pierwsza część się odbywa, potem jest chwila przerwy, są tam serwowane trunki, jest też jedzenie. Wiem, że w przerwach jest zawsze zaplanowane osoby, które pracują tam w Shedd Aquarium, starają się w jakiś sposób ten czas, kiedy jest przerwa, kiedy zespół nie gra, uatrakcyjnić wszystkim widzom, którzy są na koncercie. No i takich setów będzie w sumie 3.
Czy to jest na otwartej przestrzeni, czy jest to jakaś sala? Bo ja tam jeszcze nie byłem.
Tak, jak najbardziej. Jest to na przestrzeni otwartej, jest to taras, który mieści się po północnej stronie akwarium, więc bezpośrednio taras wychodzi na jezioro Michigan. Jest przepiękny widok całego skyline i również dzięki temu, że jest to na zewnątrz, świetnie widać te fajerwerki, które potem zakończają całą imprezę po godzinie 9.
Dobrze, Agnieszko, czyli wiemy, że koncert będzie w przyszłym tygodniu, środa, wszyscy fani jazzu i twojego talentu zapewne przyjadą do downtown, aby wziąć udział w tym koncercie, tym bardziej, że ma być piękna pogoda, dodatkowo, tak jak mówisz, fajerwerki, klimaty jazzowe, fajne jedzenie, no to będzie uczta dla ducha i dla ciała. I gdybyś mogła przedstawić, w jakim składzie będziesz występowała, przedstaw swoich muzyków.
Zagramy w składzie, no ja będę śpiewać oczywiście jako lider i frontman tego zespołu i tego projektu, bo całość teraz już nie funkcjonuje pod moim imieniem, nazwiskiem, tak jak było to wcześniej, tylko W sumie też dla celów promocyjnych i marketingowych, ponieważ ja od iluś tam już lat tutaj jestem i widzę, że no niestety moje imię i nazwisko medialnie, jeżeli chodzi o amerykańskie rozgłośnie radiowe, nie jest zbyt bardzo przyjazne, więc całość projektu się nazywa UroSoule i jeżeli chodzi o nagranie na płycie, to zatrudniliśmy do tego nagrania całkiem nowych muzyków, ale w związku z tym, że są to muzycy, którzy mieszkają w różnych stronach, tutaj po różnych stronach są Stanów Zjednoczonych, więc nie byliśmy w stanie ich wszystkich zaprosić na ten koncert, więc na perkusji pojawi się Paul Townsend, który w sumie z tych, którzy zagrali, znajduje się najbliżej, a wspomogą nas lokalni muzycy, z którymi już miałam okazję współpracować wcześniej. To jest Stacey McMichael na basie i Scott Angst na saksofonie, a na instrumentach klawiszowych zagra Paul Shearer, który jest współkompozytorem wszystkich utworów na tym nowym krążku. Plus do tego jest zaaranżował jeszcze, plus do tego jest też producentem płyty. Jest to fenomenalny muzyk, z którym ja pracuję już od wielu, wielu lat, praktycznie od tutaj początku mojego na tej amerykańskiej ziemi. Tak się dobrze złożyło, że miałam okazję go poznać i lubimy ze sobą pracować i się bardzo dobrze rozumiemy, także on będzie grał na instrumentach klawiszowych podczas tego koncertu.
Agnieszko, a wracając do twojej płyty, gdybyś mogła powiedzieć naszym internautom, która to jest twoja płyta i ile czasu ci zabrało, żeby ją zamknąć pod względem muzycznym, jak i filmowym, bo mówiłaś też o tym, że realizujecie wideoklip z tej płyty.
Tak, więc najpierw powiem, jak długo to zajęło. Więc praca nad płytą od momentu skomponowania utworów do zamknięcia całkowicie, czyli do wydania mniej więcej płyty. No to zabrało nam około roku chyba czasu. Jest to dosyć czasochłonna praca. To wszystko musimy w studio nagrywać, potem jak wszystkie partie zostaną nagrane, wysyłamy to do miksu, potem jest to przez jakiś czas miksowane, potem odbywa się proces, który nazywa się masteringiem. Pewnie wiele osób sobie z tego nie zdaje sprawy, że ten proces stworzenia płyty jest dosyć skomplikowany. No i potem jak już jest cały materiał gotowy, no to musimy to wysłać do firmy, która te płyty wyprodukuje, więc to jest około roku czasu nam zajęło. To jest to druga płyta. Jest to druga płyta, którą zrobiłam właśnie z Polem.
Chociaż myślę, że ona całkiem inna jest w porównaniu do pierwszej debiutanckiego albumu, który został wydany parę lat temu. Wydaje mi się, że te kompozycje są może nie dojrzalsze, ale no, możliwe, że też można powiedzieć, że dojrzalsze, no bo my jesteśmy nieco starsi niż byliśmy wtedy, więc wiadomo, że z wiekiem człowiek się zmienia, więc i też podejście do pewnych rzeczy się zmienia. Na tej płycie postawiliśmy na melodię, także ja myślę, że pomimo, że ja mam tutaj miano wokalistki jazzowej, to tego takiego stricte jazzu, który miałby być na przykład bardzo skomplikowany, to nie byłoby to coś, czego należałoby się bać przy na przykład jakby ktoś się chciał wybrać na koncert, czy zakupić tę płytę, bo jest to materiał, wydaje mi się, dosyć przystępny dla słuchacza i taki przyjazny słuchaczowi i melodie są takie, że można spokojnie z nami je zaśpiewać i łatwo powtórzyć, więc myślę, że o to chodzi, żeby to było takie dosyć przyjemne do słuchania.
Czy jest to w takim razie taki troszkę smooth jazz, czy idziesz w kierunku pop music?
Nie, nie, ja broń Boże nie chcę nazywać tego smooth jazz, dlatego że smooth jazz łączy się raczej z czymś takim, co jest w strukturze muzycznej banalne, wydaje mi się. To, co my robimy, wolę, jeżeli się nazywa contemporary jazz, czyli coś, co jest bardziej współczesnym jazzem, bo nie gramy standardów z lat 30., tylko gramy własne kompozycje, natomiast te smooth jazzowe rzeczy bardziej są takie słodkie i infantylne, a ja mam nadzieję, że udało nam się zrobić coś takiego, co jest miłe do słuchania, ale nie jest do końca banalne.
Czy też komponujesz sama i piszesz teksty do swoich piosenek?
Tak, wszystkie teksty na płycie, zresztą na obydwu płytach. Ja piszę wszystkie teksty i ja piszę wszystkie melodie. Nasz system pracy wygląda tak, że albo powstaje melodia i ja tę melodię wysyłam do Paula i on do tego dopisuje całą resztę utworu, albo czasami on ma jakiś tam zamysł tego, co będzie się muzycznie działo i ja do tego wtedy dopisuję melodię i słowa.
Skąd czerpiesz pomysły na teksty do swoich utworów? Czy to są twoje przeżycia, czy po prostu piszesz teksty, których oczekuje publiczność?
Nie, nie, to nie, ja piszę, generalnie zawsze kieruję się tym, co czuję w życiu, więc nigdy chyba nie przypominam sobie, żebym ani w życiu moim, ani w karierze zrobiła coś takiego, co powiedzmy byłoby zrobione pod publikę, można by było powiedzieć, tak? Więc ja idę jakąś tam swoją drogą, więc to wszystko, wszystkie teksty, które się znajdują na płycie, są to rzeczy, o których ja chciałam opowiedzieć światu generalnie.
No, widzę tutaj twój wywiad dla Polish Update, no i tam jest w cudzysłowie napisany cytat z twojej wypowiedzi: na swoje sukcesy zapracowuję sobie sama. Co mamy pod tym rozumieć? Czy to, że sama musisz się przebijać bez agentów, bez wsparcia jakiegoś? Jak to wygląda, ta droga twoja?
Tak, ja nie mam, no to wygląda tak, że nie mam za sobą jakiejś dużej wytwórni, która by pomagała mi w promowaniu rzeczy, które robię, więc tak naprawdę oczywiście jest duża grupa osób, które pomaga mi, więc też to nie chcę, żeby zabrzmiało tak, że wszystkie swoje sukcesy przypisuję sobie i wyłącznie tylko sobie, ale dużo rzeczy muszę robić sama, ponieważ jestem artystą niezależnym i to się wiąże z tym, że nic tu nie przychodzi tak łatwo, nic nie jest podane, gotowe na talerzu. Każdy jeden koncert, który gram, to zwykle to jest dużo mojej pracy w to włożone. Dlatego uważam, że na sukcesy zapracowuję sobie sama, ale też z pomocą przyjaznych osób, które mi pomagają w tym.
Czy grupa tych przyjaznych osób to są ludzie z Polonii, czy większość osób, z którymi współpracujesz, to już jest środowisko amerykańskie?
Myślę, że to jest tak pół na pół. Mamy kilku promotorów takich internetowych amerykańskich, którzy promują tę muzykę bez tam żadnych opłat za nic, po prostu podoba im się to, co robimy i chcą to promować, ale też jest część osób, wielu moich znajomych, mój mąż mi bardzo pomaga też na co dzień, projektuje wszystkie okładki, projektuje plakaty, także no jest to taka pomoc naprawdę bezcenna, bo bez tego nie udałoby się zrobić. Teraz produkujemy ten klip, wideoklip też jest to współpraca też z naszymi znajomymi, także nie zatrudniamy do tego jakiejś tam zewnętrznej firmy, której nie znamy w ogóle i oni nam to robią. Także no jest na pewno duża taka grupa osób i wśród Polonii, i wśród Amerykanów, która docenia dobrą muzykę i jak coś takiego jest, no to stara się w jakiś tam sposób pomóc zawsze.
Za jakie ciekawe projekty uznajesz swoje koncerty dla Polonii? Co było takiego ciekawego w twoich ostatnich koncertach, rzeczywiście tak trzeba to powiedzieć, dla Polonii, które wywarły na tobie i na publiczności duże wrażenie?
Ale pytasz mnie o rzeczy, które ja zrobiłam, czy...
Tak, tak, tak. To pytam oczywiście o te koncerty, które były realizowane przez ciebie i twój zespół dla Polonii tutaj w Chicago. Co było szczególnie ciekawego i zostało w twojej pamięci i widziałaś, że publiczność była i liczna, i niezwykle usatysfakcjonowana.
Tak prawdę mówiąc, to w ostatnim, myślę, roku nie udało nam się grać tak zbyt wiele dla stricte Polonii chicagowskiej. Większość koncertów graliśmy w amerykańskich klubach, chociaż zdarzało się, że Polacy też przyszli na te koncerty. Powiem szczerze, że taki koncert, duży, który zrobiliśmy, to był wcześniejszy koncert, który promował tą pierwszą płytę. I był to koncert, który zawierał wizualizacje właśnie też zrobione przez naszych znajomych i tam wtedy było dosyć dużo osób. I to jest coś, co wspominam dobrze, aczkolwiek mam zawsze taki, jak nie wiem, nie chcę, żeby to jakoś źle zabrzmiało, ale myślę, że taki mały żal do Polonii, bo wydaje mi się, że te imprezy takie masowe, gdzie, no nie wiem, typu teraz jest jakaś taka wielka moda na przykład na organizowanie pikników i na tych piknikach pojawiają się tysiące ludzi, a w momencie, kiedy ja gram koncert w jakimś prestiżowym miejscu amerykańskim, nie zawsze czuję aż takie duże wsparcie od naszych rodaków i to jest takie, czasami no, można nawet powiedzieć, że to jest nieco smutne, bo wydawałoby się, że jeżeli jesteśmy wszyscy z tego samego kraju, to powinniśmy się wspierać, a wychodzi na to, że ludzie, obywatele krajów, w którym ja tak naprawdę jestem imigrantem, tak, bo ja się tutaj nie urodziłam, przychodzą liczniej na mój koncert niż moi rodacy, więc to jest, mam nadzieję, że to się zmieni teraz przy tym koncercie środowym, bo no, w tamtym roku było na koncercie chyba około 500 osób i z tego Polaków może było 15, więc takie to było no, nieco smutne właśnie.
Nie sądzisz, że może troszeczkę jest za mało promocji w w tym, żeby informować o twoich koncertach, właśnie tych klubowych, że powinno być troszkę więcej informacji w polskich mediach. Ja oczywiście rozumiem, że promocja to kosztuje. Nie, nikt nie chce za darmo tego robić.
Nie, nie, staram się zawsze o tym informować. Ja każdą rzecz, którą robię, pojawia się to na Facebooku, pojawia się to we wszystkich prawie mediach tutaj. Wiadomo, że to nie są tego typu produkcje, gdzie my możemy sobie pozwolić na wykupienie reklamy w radio, która będzie po prostu nadawana dzień w dzień, ale wydaje mi się, że to nie jest tak, że nikt o tym nie wie. Problem, wydaje mi się, większy tkwi w tym, że ludzie chyba boją się jazzu i chyba to przez to. A nie zawsze jak muzyka jazzowa jest, to znaczy, że to muzyka jest straszna przecież. To jest coś, co można jak najbardziej słuchać.
Nie, nie, muzyka nie jest straszna, muzyka jest znakomita, przecież Chicago to jest miasto, które słynie z bluesa i jazzu, więc myślę, że wielu fanów tutaj jest. Może no, polskie środowisko jest przyzwyczajone do innych rodzajów muzyki, ale na pewno ci, którzy przychodzą na twoje koncerty, to wiedzą, po co tam idą i czego będą słuchali. Ja oczywiście.
O, na pewno. Ja jestem zawsze bardzo wdzięczna wszystkim tym, którzy przybywają i to zawsze bardzo moje serce cieszy, szczególnie właśnie kiedy nie jest to koncert organizowany stricte dla Polonii, tylko jest to koncert gdzieś tam na amerykańskim festiwalu, zdarzało nam się też takie grać i jak zobaczę garstkę Polaków, to jest to naprawdę zawsze bardzo, bardzo cieszy.
Czy widzisz możliwość, aby w przyszłym roku na przykład wziąć udział w letnich koncertach w Rawinii?
O, ja taką możliwość to oczywiście, że widzę, tylko pytanie, czy Rawinia taką możliwość widzi w mojej osobie. Myślę, że jest to dosyć trudna rzecz, aby tam dostać się, bo nie powiem, że nie próbowałam. Ja próbuję różnymi drogami i jest to jedno z moich marzeń. Jest to miejsce przecudne. Ja uwielbiam tam być na koncertach, także mam wielką nadzieję, że kiedyś zostanę zaproszona tam. Mogę nawet support zagrać przed kimś, to nie ma najmniejszego problemu, nie musi to być mój koncert wcale.
No wiesz, od czegoś trzeba zacząć. Najpierw support, potem będzie główna scena.
No i tego Tobie życzę oczywiście. Proszę Państwa, chciałbym na zakończenie naszej rozmowy z Agnieszką Iwańską przypomnieć oczywiście o tym, że w środę 26 będzie koncert promujący nową płytę. I chciałbym na zakończenie puścić właśnie fragment jednego z utworów, Agnieszku, z Twojej nowej płyty. Także ja Tobie dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie z naszymi widzami. Państwa zapraszam do kolejnych programów, no i oczywiście na koncert Agnieszki Iwańskiej. A teraz na zakończenie proszę, wysłuchajcie Państwo fragmentu z nowej płyty Agnieszki Iwańskiej. Dziękuję bardzo.
Oh, it's like this. Blue is a color that I know can make someone sad or make him really glow. Green brings the freshness to each day, makes my childhood memories never go away. Red means danger from above. It's the color that also means love. Gold is the color that I love the most. It gives me confidence and I'm never lost. What would our life be? Shadeless, colorless, and hard to breathe. These are the shades of my life. Pink symbolizes little girls, who we all were at one point in time. Black looks elegant and sleek. People never wear it accidentally. Gold, gold, gold makes me really, really shine. By this color, my personality gets defined, gets defined. My personality gets defined. What would a Be shadeless, colorless, and hard to breathe. These are the shades of my life. What would I be? Shadeless, colorless. These are the colors of my life. Blue, blue, blue. Shadeless, colorless. Red, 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 red. Shadeless, colorless. Gold, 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 gold.